Cześć, witajcie! Mógłbym też rzec inaczej. Ho, ho, ho! Ponieważ dzisiaj zagramy w ostatnią mapkę w Slenderman Shadows. Ach, i tak się złożyło raczej, Boże kochany, jak ja mówię. Tak się złożyło, że to jest mapka o nazwie Christmas Special. Ha, czyli powinienem nagrywać to mniej więcej w grudniu. Ale cóż. Dobra, zaczynamy. Poczujmy magię świąt. Super. Okej, świąteczny specjal, czyli praktycznie nie ma się czego bać. Mamy do zgarnięcia 8 prezencików. Ach, więc jest cudownie, magicznie i wesoło, co nie? Dobra. Postaram się na szybkości zebrać to i skończymy sobie tą serię. Krótką serię na rozluźnienie. Ach, cóż za beat. Żaden wstyd. Ach, magia świąt. A swoją drogą, gdzie planujecie się wybrać na Sylwestra, bo już tak klimaty świąteczne. Tak jest. <laughs> Zdaję sobie sprawę, że puszczam ten... Znaczy, że nagrywam specjal świąteczny, kiedy gdzie jeszcze do świąt, no ale no cóż. Była taka mapka, więc nagrywamy wszystko jak leci. Ach, zdobyliśmy pierwszy prezent. Jeszcze musimy zdobyć ich 7. Ha, ha, ha. Wow, kamera mi ześwirowała. Czyżby taki efekt? Taki efekt pseudo-straszny. Nie ma niczego. Jestem bardzo ciekaw, co się stanie, jeżeli zdobędziemy wszystkie prezenty. Nie chcę wam tu spoilerować, ale pamiętam, że w pierwszym Slenderze, jak się zebrało wszystkie karteczki, to z ciemnego lasu robił się jasny las, pogodny taki w Jo! W dupkę! Święty Mikołaju, nie strasz mnie! Wow! Święty Mikołaj mnie przestraszył. W mordę jeża. <laughs> Jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, motherfuckerze? Pewnie masz dla mnie rózgę. Wow, to było fajne. Przyszedł do nas święty Mikołaj. Sweet, zgasła mi lampka. Ale nie ma się czego bać, w końcu to jest tylko święty Mikołaj. Co on może nam zrobić? Nasłać na mnie swojego elfa? Uff. Dobra. My się nie damy, my się nie damy, był tu obok. W sumie nie wiem, czego ja się boję, to jest tylko święty Mikołaj.
O, jak słodko. O! Uff. Naturalnie zbugowany święty Mikołaj, który się pojawia centymetr za nami i nas łapie. Nie polecam Slenderman Shadows. Już mówiłem to kiedyś. Polecam tylko mapkę w tym domku. Bo ta mapka jest naprawdę dopracowana. To jest jedyna mapka w Slenderman Shadows, która jest dopracowana. Naprawdę. Okej. Ale przynajmniej wiemy, co może nas dorwać. Mianowicie święty Mikołaj. I teraz będę się chyba jeszcze mniej bał. I tak się mało co bałem. W sumie jak to oglądają jakieś małe dzieci, to mogą jeszcze sobie wypaczyć, jak to się nazywa? Pogląd i umysł. Będą się bały w wielkich sklepach Mikołajów. Kurczę, gdyby nie ta śmierdząca jesień, która nas teraz czeka, która jest szara, ponura, to powiem wam, że te pory roku nasze byłyby całkiem sympatyczne. Ponieważ lato, które jeszcze można powiedzieć, że mamy, umownie jeszcze mamy, jest zajebiste. Zresztą zima też jest świetna, ja bardzo lubię zimę. Nie ma nic lepszego niż na przykład w taki opór, mrozy, być w cieplutkim domu, zaparzyć sobie kawę, wziąć, dajmy na to jakieś ciasteczka i sobie pograć w coś fajnego albo obejrzeć jakiś fajny film z kimś, z jakimś znajomym. No, a jesień jest taka ponura, no tak nie lubię, taka melancholijna, nie lubię jesieni. Ale cóż, wiosna też jest czasem fajna, bo wiosna też jest taka często ponura, szara, no ale widać, że z dzień w dzień robi się coraz lepiej. I to jest właśnie taki plus wiosny. No, nie mam tematów, gadam o porach roku, o Boże. Zszedłem na psy. Ach, dwa prezenty. Tu, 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 tu. Dwa prezenciki. Tak nie wchodzę do tych budek, bo boję się, że może tam mnie złapie. What the fuck is going on? Że tam mnie złapie, więc... Nie! Wiedziałem, wiedziałem. No cóż. 2 na 8.
Tyle. Zatem Slenderman Shadows tak się skończył. Ostatnia mapka była bardzo świąteczna, mimo że święta jeszcze, o ho, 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 jakby to rzekł nasz czerwony pan, który nas ganiał po tej mapce. No ale cóż. Chyba pora się pożegnać. Zatem to był Slenderman Shadows, taka króciutka seria. Nie miała jakiegoś wielkiego wydźwięku na moim kanale, bo i sama gra była bardzo niedopracowana. No i cóż mogę więcej rzec? Ja bym tutaj z wami z chęcią pogadał, ale niestety to nie jest żaden audiolog, ani vlog, tylko to jest zwykła seria, którą już trzeba kończyć. Zatem tyle, trzymajcie się, nie odwracajcie się za siebie, jak ja to zawsze mówię. I miłych snów.